Ministerstwo Energii sygnalizuje, że w Polsce powstaną w najbliższych latach elektrownie węglowe o łącznej wartości czterdziestu pięciu do pięćdziesięciu miliardów złotych. Jednocześnie słyszymy o powrocie do idei budowy elektrowni jądrowej. To byłoby, myślę, kolejne przynajmniej dziesięć miliardów euro, czyli czterdzieści pięć miliardów złotych. Oczywiście są zapowiedzi, że inwestycje będą wspierane poprzez niepobieranie dywidendy z państwowych spółek energetycznych. Pytanie jednak, czy to wystarczy? To jest oczywiście dobry sygnał, jeżeli chodzi o zasoby gotówki potrzebne do finansowania inwestycji, ale wydaje się, że potrzeba by było bardziej sprecyzowanej wizji, w co ta energetyka ma inwestować, dlatego że jednoczesne rozwijanie mocy opartych na węglu, inwestycje w atom, wspieranie górnictwa, a ostatnio również słyszymy na przykład angażowanie energetyki w branżę budowlaną poprzez obejmowanie udziału w Polimexie. To troszkę daje wrażenie takiego chaosu i lepiej byłoby sprecyzować kilka priorytetów, które by były do zrealizowania w pierwszej kolejności.